Witam. Proszę spojrzeć. Wykonujemy orkę na nowo nabytej działce, której dzierżawcą stałem się w drodze przetargu ograniczonego. Działka ta ma powierzchnię 25 hektarów. W najdłuższym miejscu ma 1600 metrów długości, a znajduje się na granicy miasta i lasu. Klasa na tej działce jest czwarta A i czwarta B. Ja w trosce o zielony ład i wodę przyorywuję śnieg, gdyż nawozy nawozami, ale woda w uprawie jest najważniejsza dla rośliny. Ceny zbóż na kontrakt w pierwszym i w połowie drugim tygodniu stycznia były wysokie. Udało mi się podpisać. Zobaczymy, czy to był dobry krok, czy zły. Teraz walczymy o plon. Pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka.